Zadanie z tematu liczby, podręcznik GWO, klasa 7. Odszukaj na rysunku liczby. Mamy tutaj wszystkie liczby z rysunku zapisane i mamy podać, które z tych liczb będą liczbami naturalnymi. No to liczby naturalne to są takie, jak już mówiłam w zadaniu drugim, to są takie, które są liczbami całkowitymi, czyli nie są to ułamki, nie są to też liczby ujemne i warto pamiętać, że naturalne zaczynają się od zera i to są takie liczby, których używamy na co dzień, bo raczej ujemnych używamy rzadko. Także liczby 0, 1, 2, 3, 4 całkowite, dodatnie aż do nieskończoności razem z zerem. I wśród tych tutaj, jak mamy znaleźć naturalne, no to patrzymy, minus 1 naturalne nie jest, 0 jest. Tylko dobrze sobie jeszcze najpierw zapisać te liczby, które tutaj zawierają jakieś działania, jakie to liczby są. No bo 10 do trzeciej to jest 10 do potęgi trzeciej, czyli 10 razy 10 razy 10 to jest 1000. Następnie mamy na przykład tutaj działania. Tutaj trzeba uważać, bo to działanie minus 2 do drugiej, a minus 2 w nawiasie do drugiej to jest co innego, ponieważ jak patrzymy na takie działanie, to musimy wziąć pod uwagę kolejność wykonywania działań, a najpierw potęgujemy, potem odejmujemy, więc robimy potęgowanie 2 do drugiej to jest 4 i uwzględniamy ten minus, czyli to będzie minus 4. Natomiast tutaj mamy działanie minus 2 razy minus 2, bo najpierw robimy działanie w nawiasie. Chociaż działania w nawiasie nie ma, ale tutaj już jest to po prostu minus 2 razy minus 2, jak jest tak zapisane z nawiasem, stąd to będzie 4 liczba dodatnia. Tutaj taka sama sytuacja jak tu też. <clears throat> Jeżeli nie ma nawiasu, to bierzemy pod uwagę kolejność wykonywania działań, czyli 2 do trzeciej to jest 2 razy 2 razy 2, czyli 8 i uwzględniamy minus, czyli minus 8. No i jeszcze tutaj, jeżeli mamy taki ułamek i da się podzielić licznik przez mianownik, bo kreska ułamkowa to podzielić, to 18 podzielić na 6 to jest minus 3, więc tu mamy liczbę minus 3. Zawsze jeżeli jest jakieś działanie do wykonania i z ułamka może wyjść jakaś liczba, cyfra, no to te działania wykonujemy. No i teraz patrzymy po kolei, które z tych liczb będą naturalne. No 0 będzie naturalne, 1000 będzie naturalne, czyli 10 do trzeciej zaznaczamy. Następnie 4 będzie naturalne. No i to już wszystko, co będzie tutaj naturalne. Kolejny podpunkt B, tutaj mamy zaznaczyć liczby całkowite. Całkowite to liczby, które nie są ułamkami, które no, głównie nie są ułamkami. To trzeba tu pamiętać, bo wszystkie pozostałe będą całkowite. No i oczywiście też nie pierwiastki, ale na razie tu pierwiastków za dużo nie macie, bo w siódmej klasie dopiero zaczynacie naukę pierwiastków tak naprawdę. Więc szukamy spośród tych liczb całkowitych, czyli minus 1, 0 to będą całkowite, 1000, no wszystkie, które nie są ułamkami po prostu zaznaczamy tutaj.
Czyli te, które widzimy zostały na czarno i których nie zaznaczyłam, które nie będą całkowite, to są ułamki. Podpunkt C. Tutaj mamy podać liczby wymierne nieujemne. Jakie to są liczby wymierne nieujemne? Liczby wymierne to są wszystkie liczby poza pierwiastkami, z których nie da się liczby całkowitej wyciągnąć. Więc tu właściwie wszystkie będą wymierne. Wszystkie, bo tu nie mamy żadnych pierwiastków. Czyli każda z tych liczb zapisanych jest wymierna, więc teraz patrzymy, która będzie jeszcze równocześnie nieujemna. No i teraz wytłumaczę, jakie to są liczby nieujemne, bo być może nie spotkaliście się wcześniej z takim określeniem. Bo jak mamy oś liczbową, to liczby, które są po prawej stronie, to są liczby dodatnie. Te, które są po lewej stronie zera, to są liczby ujemne. No a jak to jest z tym zerem? No bo 0 jest liczbą, która jest niedodatnia i nieujemna. Więc po to jest takie określenie liczby nieujemne, bo liczby nieujemne, no to tak jak nazwa mówi, są dodatnie, tak? Bo nie są ujemne. Czyli liczby nieujemne są dodatnie, ale czymś się muszą różnić od tych dodatnich, tak? Skoro jest inna nazwa. Więc jeżeli są nieujemne, to są dodatnie, ale też zawierają 0, tak? Czyli liczby nieujemne to są dodatnie z zerem, a niedodatnie, to tak jak nazwa mówi, to są ujemne, ale to je odróżnia od ujemnych, że one też zawierają 0, tak? Czyli jak mamy jakiś zbiór liczb i jest wśród nich 0, no to nie mówimy, że one są dodatnie bądź ujemne, tylko są nieujemne albo niedodatnie. Więc teraz, jeżeli te liczby wszystkie są wymierne, to teraz szukamy wśród nich nieujemnych, a nieujemne to są dodatnie z zerem, czyli zaznaczamy wszystkie tutaj dodatnie i 0. Czyli te, które podskakują, które się podkreśliły na czerwono, to będą, jeszcze raz powtórzę, bo tak szybko przeleciało, to będą te wszystkie tu zaznaczone, to są liczby wymierne, nieujemne. Kolejny podpunkt C, D, przepraszam, D, całkowite mniejsze od minus 1. Czyli całkowite to są wszystkie, które nie są ułamkami, więc patrzymy, które tutaj nie są ułamkami i są mniejsze od minus 1. Czyli minus 1, no nie, bo nie jest mniejsze od minus 1. 0 też nie jest mniejsze od minus 1. 1000 też nie jest mniejsze od minus 1, ale minus 4, tak? Jest mniejsze od minus 1, więc minus 4 pasuje, 4 nie, bo nie jest mniejsze od minus 1, minus 8 jest mniejsze od minus 1, ułamki od razu odrzucam, bo nie są całkowite. I jeszcze tutaj na końcu mam minus 3, czyli jest też to mniejsze od minus 1. I jeszcze został nam podpunkt E, wymierne większe od minus 1. Czy tak jak mówiłam wcześniej, tutaj wszystkie są wymierne, no to szukamy większych od minus 1. Minus 1 nie, 0 będzie większe od minus 1, 1000, 2,7, 25 setnych też będzie większe od minus 1, minus 4 już nie, czyli te na prawo od minus 1 na osi liczbowej. Czwórka będzie większa od minus 1, minus 8 nie, 3 czwarte tak, minus 1 trzecia będzie większa od minus 1, bo będzie bliżej zera, <clears throat> czyli większa, i minus trójka już nie, czyli te tutaj zaznaczone.